Gramy sobie GTA Online, jest ze mną Matik. Mati jeden.
Dobry.
Ej, Mati, gdzie jesteś tak do końca? Ej, jakiś typ do nas dołączył?
Jadę do ciebie.
Nie, jesteśmy innym teamem. Czekaj, bo ja mam taką fajną funkcję, której ty nie masz.
To czekaj, ja już jadę do ciebie. Wziąłem z autostrady jakiegoś. Jadę. Jeszcze 3 kilometry. A to zaraz.
Mam taką fajną opcję. <clears throat>
Już jadę.
O.
Gdzie jesteś tam? No co muszę mijać, Jezu, ile ich tu jest. Ile tych aut tu jest.
Siema Radio Derewicz. Myślę, że to jest okej. Oj, tak myślę, że można. Co tam? No dobrze, gram za GTA 5. Z przyjacielem. I zaraz pewnie pode mnie podjedziesz. O, już widzę, że jedziesz. To dobrze.
A, ślizgi.
Tu. Ugh, dobra.
Czekaj. Mogę jechać na twoim motorze?
A co, nie masz własnego auta?
No, ale przyjąłem jakimś byle jaki. Mogę?
A czemu jesteś babą?
Nie wiem, chciałem.
A no tak, dobra, to wsiadaj. Będziesz mnie osłoniał od pleców, ale czekaj na chwilę, muszę coś zobaczyć. Bo to robię u każdego mojego najlepszego... No. Ała, ała, ała! O, dobra, uff.
Ej, daj mi, żeby ja mógł na twoim motorku jechać.
Czekaj, już tutaj. Czekaj, nie... Nie ruszaj się. Ała, co mnie bijesz?
Ale dużo. O, Jezus. O.
Dobra, wiesz co. Dobra. Zarządzanie. Jak to się robiło? No, nie strzelaj, kurwa, bo policja będzie. Ła, no. Ła, chodź na chwilę.
Ej, daj. Mogę na twoim motorku?
A jak to się włącza?
O Boże.
No, o Boże, wiesz?
Wolałbym nie, bo jak zniszczysz, to ja dostanę karę. Wsiadaj.
Gdzie?
Tu, za tobą.
Ja nie mogę już.
Za tobą.
Nie macie.
Aha, nagle wywaliło wszystkich z serwera. A twoja postać też szła.
A ja je. Ja też.
Nie, <laughs> ty, twoja postać w ogóle, baba dostała strzała w plecy i żyje nadal. To niezła postać. A masz gonga. Czekaj. Jezu, moja postać jeszcze nie jest tak wyszkolona, żeby się bić. Ale dobra. I nagle zniknęła. Ej, to jeszcze raz ci wyślę.
Moja ja.
Bo pewnie, bo była pełny serwer, dlatego wywaliło, co nie? Nic się nie działo. No już ci wysyłam. To od razu stworzę grupę, ale wiesz, teraz nie pomylę nazwy. Fortnite. Nie, Fortnite. Czemu nie mogę dać więcej liter? Dobra. A nie mogę... O Boże! Jak ja ile pieniędzy straciłem? 5000, to już chyba z 15 tysięcy straciłam, bo zakładam grupę. O matko jedyna. Świętochowska, dobra, ty teraz zakładasz.
Czemu ja? Ja nie dokładnie.
Chociaż ja już mam grupę, to dołączaj. Ja piedziu 5 koła, no ja piedziu 5 koła w plecy, no. Znaczy 15 do końca, bo 3 razy zakładałem. Ja piedziu 15 koła, ja 15 koła, Jezus Maria. Za tyle to...
No typa zabił.
O, ktoś wyznaczył za swoją głowę pieniądze.
Ja?
Nie, no za ciebie. Czekaj, daj się zabić, bo muszę odzyskać te 5000.
Nie.
Czemu nie?
Nie ma. A gdzieś ty je?
Pytanie, gdzieś ty?
No ty stałe, ej, stój w miejscu, ja to jadę na motorku.
Kiedy nawet cię nie widzę, chłopie.
Jadę już zaraz baną. Jeszcze kilometr. Jadę zaraz bana. Nie ruszaj się.
Nie ruszam się.
Nie ruszysz się, jedziesz. No stój.
Stoję.
No stoisz.
No dosłownie stoję, no halo.
Elo. Ej, patrz, patrz na mnie, jakie kółko ma zrobię teraz. Patrz na kółko. Patrz.
Patrzę.
No masz tak.
To twój motor?
Nie od kogoś, od jakiegoś typu.
A.
Zarąbał.
Ty policję sprankowałeś, ona nie może jechać dalej, bo auto tak się postawiło. Dawaj szybko na dół.
Patrz. Dobra, jadę na dół.
Dawaj do mnie. Szybko.
Psuj się, wyskaczał.
Ja pierdziu. Szybko wsiadaj na mój... Coś ty zrobił, geniuszu.
Zaskoczył.
Zjadę do ciebie. Czekaj ja.
Ja zjadę. Albo nie, jedź. Jak się skrół.
Ło. No siadaj szybko, wskakuj na mój motor. Gdzie?
Ale nie, bo panie ciebie goni policja.
Nie, nie goni policja, to ciebie goni policja, panie.
Ale jak wsiadnę do ciebie na motor, to stanie. No co mnie zabijasz?
Co, dostałem, musiałem, no, dostałem hajs 300. Dobra.
To czekaj, jak cię zabija.
Nie, nie, nie. Nie będzie tak.
Dobra, nie zabijacie. Poj tu. Czekaj. Czekaj, taki mu am.
No, dołączasz czy nie? Ło ty, hamuwo. O ty, a ja ci wysłałem zaproszenie. Ło ty, jeszcze mój motor kradniesz?
Nie, psuję go.
A wiesz, że za niego zapłacisz, jak go zniszczysz, geniuszu?
Nie, ty go zapłacisz.
Tak, bo da się ustawi... A nie mówiłem. Znaczy jeszcze za nie... Jakbyś mi totalnie go zniszczył, że nie da się go używać, byś zapłacił. No ej, jesteś moim ochroniarzem, przecież jak mógłbyś mnie zabić?
Aha. Dziwny.
I czemu mnie zabijasz, chłopie?
Nie wiem, bo tak chciałem.
A mój motor to nie ma tak wyglądać. Zniszczył gazem twoi ochroniarze za każdym razem, gdy VIP zostaje się skrzywda, wysyła ochroniarza, zostaje za każdy, kto nie jest w stanie wybrać swojego. No to nie wiem, coś tam.
Rozwalać.
Już tam zwala. Ty jedziesz za mną?
Jak ja nie wiem, gdzie ty pojechałeś. Siema Dawidowski, elo policja. No powiem tak. Jest GTA Online, to można. Teraz to można się bawić, bo mam online'a.
A plusa nie masz.
No właśnie. Magic! To się nazywa magia fistachów, co nie? Kuła. Magia fistachów. Fistaszki są najlepsze na świecie. Nie ma niczego lepszego niż fistaszki dobre.
Ty nad dymność się. Idziemy na forta?
Nie, bo chcę z tobą się postrzelać. A który masz level? A Jezus, masz o 11 levela więcej ode mnie. Wcale nie tak dużo.
Ja się do sklepu coś kupić. Ja się nie strzelam. Inaczej do z bronią sklepu.
O, ja mogę dołączyć. No a jak, Dawidowski, ty byś nie mógł. Co ty?
Ale co?
Nie no, rozmawiam z widzem, czy nie może dołączyć i się byśmy bawili w policję. Byłoby super i fajnie. Że gonimy jakichś typów, razem jeździmy autami, w ogóle to wymyślona zabawa już dawno, dawno temu.
Jezus, gonią mnie ciągle. No uciec. Co jeszcze mi na czołowo wjechał typ. No. Gdzieś ty je? Ej, mój brat jakby...
Gdzieś ty tak jeździsz?
No uciekł jeepą. Jakby co do mnie brat przyjdzie na chwilę, bo on siedzi w kąpie. Ej, wyłącz live'a.
Wyłączyć live'a?
Daj pauza.
Nie można dawać pauzy live'a, no.
To wyłącz, wyłącz.
No to wycisz po prostu mikrofon. Zaproś mnie na Rockstarze. Nic Dawidowski lub 1, 2, 3 Dawidowski. Chyba nie jestem pewien. A ja ciebie nie mam w znajo Dawidowski na Fortnite, na PS-ie, bo na czym ty grasz? Na czym ty grasz? Ty chyba...
Dawidowski to ja go znam, on jest moim kolegą.
No a na czym on gra?
No proszę.
A, no to na PS-ie powinniśmy się mieć i mogę cię... No to powinienem cię mieć znajomych. Dawidowski. On gra na komputerze, co kłamiesz, co kłamiesz?
No.
No gdzieś ty jeździsz? Ej.
Gdzieś. To mnie podogoń. Gońmy. Bo ja jadę do garażu swojego.
Ej, a nie możesz mnie, Dawidowski, ty zaprosić?
Jadę do sklepu się jakiegoś.
Dawidowski, nie możesz mnie ty mnie zaprosić?
A ja chyba jadę na Forta. Dzisiaj nie gram. Idziesz?
No, nie wiem, bo ja bym chciał strasznie grać w GTA 5. Bo ja online mam bardzo rzadko. O kurwa! Trickshot! Du, du, du. Stój! No to nie jest kuła policja, dobra. To... Hej Aurora, Jezus, od kiedy ty włazisz na moje live'y? No, stać policja! Nawet nie trafiam im w szybę. No teraz to trafię, teraz to trafię, teraz to trafię. Spokojnie, Mati, jesteś policją. No nie trafiłem. A, przynajmniej już...
Ja idę na Forta.
Ła, traf.
Nie wiem.
Ła, no kuła, traf.
Ja chyba na Forta.
Nie.
Idziesz na Forta?
Ale jak pójdę na Fortnite'a, to mi się zresetuje live.
No to zrobimy live z Fortnite'a. No to mogę ci zrobić wszystkim.
O nie, rzadko, no bardzo. O nie, Aurora.
Co?
Nie no, rozmawiam z Aurorą. A nawet nie wiesz co to. Z Wicką. No, tak mogę powiedzieć. Kuła. Zależy ci. Trafię go, trafię go. Aurora, trafię.
Ja.
I ją palą. Dobra, idę grać w Roblox. <laughs> Nie, tylko nie w Roblox. Aurora. Mój komp... Ej, Aurora, nowina. Mój komp poszedł do naprawy, nareszcie będziemy mogli razem pograć. Jej. Bo mój komp poszedł do naprawy i powinien niedługo wrócić. To od razu sobie ściągnę wszystko. Nie youtuberko.
Czy już nie po polskim się.
A no tak. A ty, Jezu, ty nic nie nagrywasz. Ja chciałem włazić na twoje rysunki. Miałaś zrobić fistacha i nie zrobiłaś.
Dum, dum, dum.
Co?
No nie, no chciała... YouTuberka miała mi zrobić banera na mój kanał, ale nie zrobiła.
A ja mu fajnie, bo ja mu może Ewela i Rafała znajomych.
Ja mam jakoś Jawora i jakoś się nie jaram.
No, a ja mu Ewela i Rafała.
I też mam w Heller coś tam, bo jestem z... Jezus, Aurora, jak pierwsze to, jak przeczytałem, to jestem zajęta, to ja takie uuu, Aurora. A potem takie
No dawaj, gramy, a nie czytasz się z wiadomości.
zrozumianie. O nie, to było złe totalnie.
Przyjdę do sklepiku.
A macie flarą.
Okraść.
Ło, masz flarą. Pal się z wyrolu. Łaha, ła. No, co mnie tak trafiają? Ja nie, nigdy. Ło, ty Aurora. Mnie wyzywasz? Mnie?
Teraz się idę obrabować sklep.
Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. My uciekam stąd. Dun, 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 dun. Ale strasznie w tym online no normalnie trafiają, to aż boli. Tu, tu, tu. Uciekam przed światełkiem. Tu, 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 tu. Nie, nie będę dead do... Dobra, jestem dead. Dobra, idę na Fortnite'a, bo tam będę miał co robić. Sorry, Aurora, zrobię innego live'a.